Powodów do wpadnięcia w zadłużenie czy kłopoty finansowe może być oczywiście dużo więcej.
Dług może wynikać z najróżniejszych przyczyn, natomiast chyba takim długim, długiem, który najbardziej zaskakuje nas, jest to dług spadkowy. Bowiem może się okazać, że sami nigdy nie zaciągaliśmy żadnych zobowiązań, albo mamy je bardzo niskie, spłacamy wszystkie nasze zobowiązania regularnie, a tymczasem może się okazać, że odpowiadamy za długi innej osoby, czyli spadkodawcy. Najważniejsze to jest spróbować zorientować się jak najszybciej, czy dany spadkodawca, po którym dziedziczymy, miał właśnie długi. Jeżeli okazuje się, że takie długi miał, które przewyższają prawdopodobnie aktywa, które zostawił po sobie, należy spadek odrzucić. Mamy na to jednak termin konkretny, jest to termin sześciu miesięcy, od kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że jesteśmy spadkobiercą. Jest to niesłychanie ważny termin, bowiem jest to termin nieprzywracalny. Jeżeli on nam minie, to nie będziemy mogli tego spadku już skutecznie odrzucić.